Dzień dobry. Oto Gorzki świat, opowiadania Josefa Škvoreckiego. Wybór Andrzej Jagodziński, przekład Andrzej Jagodziński właśnie oraz ja, czyli Jan Stachowski. Autor wyboru wykoncypował, iżby zgromadzić opowiadania w trzy tematyczne cykle. Pierwszy cykl o tematyce żydowskiej, o losie Żydów w trakcie II wojny światowej. Cykl drugi poświęcony życiu w komunistycznej Czechosłowacji w latach 50., 60. oraz cykl trzeci, gdzie bohaterem głównym jest jazz. Trzeba by powiedzieć, że Josef Škvorecký jako naprawdę wybitny opowiadacz potrafi z różnych, czasem błahych zdarzeń zrobić arcydziełko. I tak też jest w wypadku opowiadań zawartych w tym tomie. W tomie, gdzie sprawy poważne przeplatają się z mniej poważnymi, a wszystko jest nasycone wybornej jakości humorem. Chciałbym zaznaczyć, że fragment jako ilustracja wybrany jest czymś specyficznym w tej książce. Otóż przekornie poniekąd zdecydowałem się na prezentację tego tekstu, ponieważ jako jedyny nie jest on naprawdę opowiadaniem. Chodzi o recenzję książki poświęconej historii jazzu w Związku Sowieckim. A ponadto jako dodatkowy smaczek, iż występuje tam, pojawia się tam postać wybitnego jazzmana okresu międzywojnia oraz okresu powojennego, Ediego Rosnera, który prywatnie był zięciem polskiej aktorki żydowskiego pochodzenia Idy Kamińskiej. Bardzo zachęcam do lektury.
Moskiewski blues. W roku bodaj 1957 mój przyjaciel Jan Zabrana wybrał się w podróż do Rosji. Będąc zawodowym tłumaczem, mówił biegle po rosyjsku. Jak w owych czasach każdy czeski turysta, tak i on upchnął w walizce pośród bielizny znaczną liczbę biustonoszy oraz włożył na siebie potrójną warstwę przeźroczystych przeciwdeszczowych pelerynek, potocznie zwanych kondonami. A żeby odwrócić uwagę radzieckich celników od tego cennego towaru, na wierzchu przewożonych w walizce rzeczy położył angielskie wydanie powieści Hemingwaya Komu bije dzwon. Fortel się powiódł. Po długiej konsultacji gdzieś w zakamarkach budynku lotniska celnicy skonfiskowali mu tę nadal podejrzaną powieść niedawno zrehabilitowanego agenta CIA, nie zauważając ani nielogicznych fragmentów bielizny w walizce samotnie podróżującego mężczyzny, ani potrójnej warstwy sztucznego tworzywa opasającej jego spocone ciało. Mój przyjaciel sprzedał więc później w Moskwie biustonosze. Część towaru odstąpił za damskie usługi powszechnie akceptowane w międzynarodowych kontaktach, a jeden kondon został mu na pobyt w Odessie. Właśnie zaczął tłumaczyć Babla. Podówczas w okresie częściowego powrotu do łask. Chciał więc zobaczyć scenerię jego opowiadań. W jednej z krętych uliczek zabytkowej portowej dzielnicy zaoferował swój towar grupce modnie ubranych młodzieńców, którzy zamiast pieniędzy zaproponowali mu płytę gramofonową. Płytę? Tak, odparł potencjalny nabywca, dodając z czcią w głosie, jest na niej Eddie Rosner. Właściciel kondona nic nie wiedział o Rosnerze, a o jazzie niewiele więcej. Jednak z faktu, że młodzieniec uznał wolnorynkową cenę płyty za równoważną cenę towaru, na który wówczas był ogromny popyt, wywnioskował, że Rosner jest kimś z radzieckiego Olimpu. I wtedy przypomniał sobie o mnie. Drogocenna płyta była zapewne miłym prezentem dla fanatyka jazzu. W przebłysku niesamolubnej wielkoduszności dobił z młodzieńcem targ. Gdyby pozostał nieugięty w zamiarze przywiezienia mi z Rosji upominku, byłbym usłyszał muzykę w wykonaniu legendarnej gwiazdy radzieckiego swingu. Był to niemiecki Żyd, który za sprawą politycznych katastrof najpierw musiał uchodzić z rodzinnego Berlina do Warszawy, później do Moskwy, a w końcu został zesłany do Gułagu. Ale wszystko skończyło się inaczej. I dlatego do dzisiaj nie usłyszałem dźwięków, które oczarowywały Kołymę. Albowiem tego samego dnia, gdy mój przyjaciel późną nocą wrócił do hotelu, zastał przy blacie recepcji drzemiącego portiera, odzianego we wspaniałą liberię. Obudziwszy go, zażądał klucza do pokoju.
Portier otworzył oczy i przez chwilę nasłuchiwał, jak gdyby nie wierząc własnym uszom. A następnie wstał, przeciągnął się i wyprężywszy swą olbrzymią pierś w błysku kilku rzędów orderów, przeistoczył się w oficera sowieckiej armii. Ja generał! Oświadczył groźnie, po czym jego spojrzenie spoczęło na trzymanej przez przyjaciela płycie. Była zawinięta w najzwyczajniejszy papier pakunkowy, na którym poprzedni właściciel nieco koślawą azbuką dumnie wypisał święte imię i nazwisko Eddie Rosner. Generał wyciągnął rękę po płytę. Mój wylękniony przyjaciel nie zdobył się na sprzeciw, ale gest generała nie oznaczał konfiskaty. Zaoferował taką sumę, że przyjaciel zapomniał o przyjaźni i uległ zachłanności. Przytaczam tę historyjkę, aby zasygnalizować, jakiego typu skojarzenia w wychowanku dwóch europejskich reżimów totalitarnych wywołuje niezwykła historia jazzu w Sowietach, napisana przez Stevena Friedricha Starra, Red and Hot: The Fate of Jazz in the Soviet Union. Los jazzu w Związku Radzieckim. Książka obfituje w tego i podobnego rodzaju opowiastki, częstokroć na poziomie surrealizmu najwyższej próby. Są tam naprawdę cudowne bicykle na stole operacyjnym. Wyobraźmy sobie choćby grafa Wernera von Schulenburga, nazistowskiego ambasadora w Moskwie, piszącego tajny raport do Ribbentropa w Berlinie. Podczas oficjalnego przyjęcia dla uczczenia 20. rocznicy rewolucji bolszewickiej hrabia, nie dowierzając własnym oczom, ujrzał marszałka Woroszyłowa tańczącego z małżonką foxtrota w obecności zgromadzonego tam politbiura. Do tego przy dźwiękach sprowadzonego z Pragi czeskiego jazz bandu. Albo też wejdźmy w sytuację profesjonalnych radzieckich saksofonistów, którzy po stalinowskim zakazie używania burżuazyjnego wynalazku Adolfa Saxa zmuszeni zostali do oddania swych instrumentów w biurze Związku Muzyków Radzieckich, otrzymując w zamian bynajmniej nie burżuazyjne, tylko feudalne fagoty i oboje, po czym w ciągu jednej nocy musieli się na nich nauczyć grać, o ile nadal chcieli pozostać członkami związku. Albo jak skomentować fakt, że Łazar Kaganowicz, budzący lęk stalinowski siepacz, był autorem udanego podręcznika zatytułowanego Jak organizować muzyczne zespoły kolejarskie i orkiestry jazzowe.